Cześć, dzisiaj zapraszam Was na film, na który bardzo, bardzo dużo osób czeka z tego, co widziałam, z tego, co mi pisaliście, a mianowicie będzie to film kosmetyki do 10 zł godne polecenia. Robiłam już taki odcinek z kolorówki, robiłam do 5 zł z Biedronki, z pielęgnacji, a dzisiaj będzie zadyszkę, 5 produktów zadyszkę z pielęgnacji. Także zaczynajmy. Od mojego ulubionego produktu do włosów jest to odżywka Nivea Long Repair. Ja ją bardzo lubię. Używam jej odkąd na pewno prowadzę kanał na YouTube, czyli na pewno ponad 2 lata ją używam i zawsze do niej wracam. Powiem Wam, że naprawdę jestem z niej bardzo, bardzo zadowolona. Jest to odżywka odbudowująca, pielęgnuje i odbudowuje włosy od nasady aż po końcówki, olejek babasu plus płynna keratyna, włosy łamliwe, rozdwajające się lub długie. Pięknie pachnie. Ja bardzo lubię jej zapach, mi się ten zapach utrzymuje dosyć długo. Fajnie nawilża te włosy, nie plączą się one, także ja jestem z niej jak najbardziej zadowolona. Cena też jest przystępna, 10 zł ona kosztuje, ale na promocjach też często można ją spotkać. Jest to 200 ml. Tak, co tu więcej mówić, jestem bardzo zadowolona z tego produktu. Mieliśmy coś do włosów, teraz może coś do ciała. Tutaj chcę Wam opowiedzieć, ten produkt z tego co widziałam kosztuje 12 zł. Ja widziałam, że też można go dostać na różnych promocjach, także no nie ma problemu. Fresh and Beauty, rytualne masło do ciała, Farmona, zielona herbata i limonka. Słuchajcie, ja tutaj już jestem na wykończeniu. W sumie 1/4 mi została tego produktu. Przepiękny zapach, taki właśnie limonkowy. Zieloną herbatę tutaj też czuję. Masło jak masło, słuchajcie. Ja myślałam, że tutaj będzie problem z wchłanianiem się, aczkolwiek bardzo dobrze się wchłania. Teraz latem też, jak stosowałam, też się bardzo dobrze sprawdzało. Słuchajcie, tutaj właśnie są jakieś ekstrakty z zielonej herbaty, z guarany, z masło karite, także fajne właściwości nawilżające. Jest to Farmona, więc może być troszeczkę problem z dostaniem tego, bo wiem, że nie w każdej drogerii są produkty z Farmony, aczkolwiek bardzo polecam. Moim ulubieńcem jest na pewno masło z The Body Shop marakujowe, ze względu na zapach, na konsystencję, no ale słuchajcie, jak ono jest 6 razy droższe, to myślę, że naprawdę nie warto przepłacać. Jeżeli na jakiejś promocji można sobie dorwać masełka z The Body Shopu, to why not, ale naprawdę z tego jestem bardzo zadowolona i Wam serdecznie polecam. Piękny jest zapach, może nie utrzymuje się aż tak długo, ale nawilżenie jest fajne jak dla mnie. Tak, no to może teraz jeszcze coś do ciała, tak już kontynuujemy to opowiem Wam o moim ulubionym żelu pod prysznic. Żel pod prysznic, może ktoś się zdziwi, ale naprawdę jest warty polecenia. Jest to Palmolive Thermal Spa Mineral Massage. Właśnie zapach jest taki troszeczkę męski, ja bym powiedziała, że właśnie taki zapach typowy spa.
Tak, jak wychodzę spod prysznica, naprawdę ten zapach unosi się wszędzie. Nie utrzymuje się długo na skórze, no ale nic. Kosztuje 10-11 zł w normalnej cenie. Ja zawsze staram się dorwać na jakiejś promocji za 5-6 zł w Superfarmie też często jest. Tak, i to jest właśnie taki żel pomiędzy żelem a peelingiem. Jak ja lubię peelingi, to używam peelingów gruboziarnistych, jak używam żeli, to używam żeli, a coś takie pomiędzy to jest właśnie to. Ma piękny zapach, naprawdę fajna wydajność, pojemność 250 ml, także jak najbardziej na tak. Teraz może pokażę Wam coś do stóp. Produkt, ostatnio byłam w Rossmannie, widziałam, że za 11 zł ja go kupiłam na przecenie, jakieś chyba za 9 czy za 8. Lirene Stop Szorstkości, krem do stóp, 20% mocznika, czyli urea. Powiem Wam tak, ja to pokazywałam ostatnio u mnie w haulu, na pewno pojawi się też w ulubieńcach. Uwielbiam ten krem, uwielbiam kremy z mocznikiem. Krem do stóp z największym stężeniem mocznika jakikolwiek znalazłam. Wiem, że jest też z Eveline, taki 15% też jest ok, ale naprawdę już po pierwszym użyciu widać, że jest nawilżenie, że te stopy są miękkie, że nie są twarde, że nie są szorstkie. Naprawdę bardzo, bardzo polecam. Produkt jest wydajny. Czy on jakoś pachnie? Zaraz to sprawdźmy, bo nie pamiętam. Moim zdaniem chyba jest bez zapachu, ale nie wiem. No generalnie jeżeli jest jakiś zapach, to jest jakiś delikatny. Pojemność 75 ml, naprawdę super produkt. No i ostatnim produktem to będzie krem pod oczy. Krem pod oczy można go dostać tylko w Rossmannie, bo to jest ta rossmannowska seria Rival de Loop Hydro, tak, 24 Hydro Kompleks, z tym się nie zgodzę. Powiem Wam szczerze, ten krem pod oczy jest bardzo fajny, bo jest łagodny, szybko się wchłania. Jednak moim zdaniem nie jest on jakoś mega nawilżający i pewnie ktoś się zastanowi, dlaczego o nim mówię, skoro nie spełnia tego, co obiecuje producent. Ale ten krem bardzo dobrze mi się sprawdza pod makijaż, szybko się wchłania, tak jak ja mówiłam, ja mam wielkie problemy, żeby mi się szybko kremy wchłonęły, a ten akurat jest ok. Cena jest 9 zł, wydajność też jest bardzo duża, bo używam to używam i nie mogę nawet do połowy zejść, więc to jest jak najbardziej ok. No i krem jak na co dzień, jak na dzień, myślę, że naprawdę jest spoko, także jestem z niego zadowolona. Chciałabym znaleźć coś takiego lepszego, mocno nawilżającego na noc, ale ciężko mi znaleźć taki produkt, jeżeli Wy coś znacie, musicie mi polecić. Wiem na pewno, że z Clinique'a All About Eyes jest dobry produkt, no ale niestety jest bardzo drogi. No i dobrze, to by było na tyle. To jest 5 moich produktów za 10 zł. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to poproszę o kciuki w górę. Zostawcie koniecznie komentarz, czy używaliście któryś z tych produktów, a może polecacie mi coś nowego. No i tak, jeżeli jesteście ciekawi, co się dzieje u mnie na co dzień, zapraszam na mojego Facebooka i na Instagrama, linki znajdziecie na dole i widzimy się w następnych filmikach. Pa, pa!